Siema, dzisiaj pokażę wam aż pięć sposobów na zarobienie gemów w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Pierwszy sposób to będzie V I P. Mamy go od razu na spawnie. Ok, idziemy sobie tutaj. Robimy sobie tak. E, oczywiście to jest pay to win, jeśli ktoś ma V I P-a kupionego za Robuxy. Jeśli nie, no to, e, zapraszam do kolejnej części filmu. Ale tak to, to sobie dajemy mniej. Ale najlepsze książki na, na diamenty sobie dajecie. Jednego magneta na pewno. Gdzie ja tu diamenty książki? A tu jest, ok. <clears throat> Wchodzicie sobie tu na środek. Y, Bierzecie sobie potki. Ja akurat mam taką. Walicie sobie flagę na diamenty. Patrzcie, jak wam idą, idą diamenty. Oczywiście odbieramy sobie zawsze to. Zawsze tam jakieś prezenciki, półtorej tysiąca diamentów się przyda. No ale to jest za V I P-a. Potrzebujecie V I P-a. Dobra, pójdziemy sobie dalej. Drugi sposób to są oczywiście free diamenty, które są na mapie, y, dwa takie stoiska małe. Odbieramy sobie, no i dostajemy, no dostajemy tego mało, ale zawsze gdy gramy sobie, to warto do tego podejść. Kolejnym sposobem jest Daycare. Daycare był na plaży. No jeżeli chodzi o Daycare, no to day, Daycare jest zepsuty, no. Dalej go nie naprawili. Możemy sobie tu wejść. Teraz tak, albo dostaniemy sto tysięcy, albo dostaniemy pięć tysięcy. Dostajemy, no właśnie, no. Dostaliśmy sześć tysięcy. <laughs> Czyli dalej Daycare'a nie, nie naprawili, bo raz się dostawało naprawdę bardzo duże kwoty, a raz się dostaje zero. Oczywiście, że też w minigierkach macie jakieś tam, yy, gemy się dostaje czasami, jak macie farta, ale to jest znikoma ilość. Yy, dobra, idziemy do kolejnego. Mm, te doniczki, co sobie sadzicie, nasionka. Jest to naprawdę chyba jedna z lepszych, yy, jedna z lepszych metod teraz aktualnie, która jest na diamenty. Wejdźmy sobie tutaj. No ja mam jedno do odebrania, jeśli chodzi o diamenty, inne mam prezenty, ok. No i odbieramy sobie takie jedno. Dostajemy dwanaście tysięcy z takiego jednego. Jeśli mamy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to około, no, sześćdziesiąt sześć tysięcy załóżmy dostaniemy z tego. Jest też szansa, że nawet nam wypadnie dwadzieścia tysięcy z takiego jednego, jednej sadzonki, więc to, to jest naprawdę O P. Jeśli mamy na przykład to jeszcze Instaplant, sobie podchodzimy do takiego i sobie robimy Instaplant i od razu nam rośnie to. Czasami to się z levela można dostać tego. Ja tego miałem z dwadzieścia, ale już wszystko użyłem. Bierzemy sobie to szybko. Byłoby na tyle w tym, y, odcinku. Dodawał informacje na Discorda, jeśli chodzi o te live'y wszystkie. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, kiedy będzie jeszcze, ale na pewno za niedługo. Siemano.